Słuchajcie, ja sobie zdaję sprawę, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ludzi nie jest w stanie żyć tak jak ja i, na, i nawet by tak nie chciała. E, I nie dała rady. I, ale to nie o to chodzi. E, wiecie, e, ja pokazuję to, co ja, jak ja robię, jak funkcjonuję, bo przecież to jest normalne. No kurwa, no nie będę udawał i pokazywał tak jak powiedzmy inni, że udają kurwa i pokazują swoje nienaturalne życie i funkcjonowanie i to nawet jest widoczne w tych materiałach, w tych rolkach. Ja pokazuję tak, jak ja teraz funkcjonuję i co na mnie dobrze działa. Ale działa tylko na mnie dobrze pewnie dlatego, przez to, że przeszedłem te różne rzeczy, te swoje tematy za ostatnie dwadzieścia pięć lat. No mówię dwadzieścia pięć, no dwadzieścia sześć od pełnoletności, od osiemnastego roku życia, no to już dwadzieścia sześć lat ponad minęło. W chuj. Więc, ale no na większość to pewnie nie zadziała i możecie kurwa się tam śmiać, czy w ogóle mówić, kurwa, co to za, co, co to za koleś, jakim <laughs> prawem ty to w ogóle tak mówisz? No takim prawem, bo sobie kurwa nagrywam. Też możesz sobie kurwa nagrywać dla samego nagrywania, chyba że masz pomysł na to. Ja mam na to pomysł, na razie nie wiecie jaki i póki co nie będę się nim chwalił i, i, i tyle. Przecież to jest normalne, że kurwa, to znaczy nie, inaczej, to nie jest normalne, bo to dla większość ludzi jednak potrzebuje takiej atencji. Ja jej kurwa nie potrzebuję i w życiu bym tego kurwa nie, nie robił z z szacunkiem do was, pomimo że was bardzo lubię, bo czytam te komentarze i widzę, że jednak masa ludzi dzięki temu zyskuje, bo kurde, ile ludzi zaczęło, przynajmniej tak piszą, ja tego nie jestem w stanie póki co sprawdzić, kurwa, póki co, moi drodzy, ale technologia się będzie zmieniać, kurwa, więc niedługo się będziecie kartami odbijać, czy jesteście na treningu, czy nie, czy pod zimnym prysznicem. Ale rzeczywiście sporo osób, kurwa, i zaczyna wchodzić pod ten zimny prysznic, zaczyna ćwiczyć, zaczyna się motywować, kurwa, do działania. Niektórym humor trochę poprawiam za dnia czy na wieczór i to jest fajne i to się cieszy i to mnie kurwa skurwysyńsko cieszy, bo nawet w numerologii mam zapisane, że powinienem ludziom pomagać. Tam jest moje powołanie, ta pomoc, robić coś, gdzie pomagam. Wtedy nie tracę. Nie mogę robić rzeczy, które, które szkodzą innym, bo wtedy dostaję automatycznie po łapach. I chociaż twierdzę, że nigdy w życiu nie zrobiłem rzeczy, które komuś zaszkodziły. Nigdy nie, nikogo nie zamiarem, nie miałem zamiaru kogoś oszukania. Jeżeli ktoś, kto się zetknął ze mną, czy tam powiedzmy z organizacjami, które tworzyłem i w jakiś sposób mógł się czuć oszukany, to nigdy to nie był, nie był taki mój zamiar.
Możliwe, że na wszystko nie miałem wpływu, ale no tak jest bardzo często, że no niestety, no pokażcie mi kogoś, kto coś zbudował, gdzie nie ma ludzi, którzy go kurwa, że tak powiem, z błotem nie, nie mieszają. No nie ma czegoś takiego, no bo zawsze się taki znajdzie. Lekko poszkodowany lub taki w ogóle, co z zazdrości czy z, z nic nie robienia będzie pierdolił i go wytykał, zwłaszcza w mediach, w internecie, w socialach, no bo nie ma nic innego do roboty i, i to jego ego przez chwilę będzie połechtane tym, że on dojedzie tak, takiemu, co próbuje coś robić. I tak to kurwa wszystko wygląda. No znów zapierdalam obwodnicą i pięćdziesiąt tematów naraz. Przepraszam, bo się można pogubić, sam się gubię w tych rolkach czasami.